Cześć. Kurde, na nic nie ma czasu. Trzeba się śpieszyć. Zlot za chwilę, a tutaj Webasto jeszcze nie ma. Szybko trzeba montować. Dobrze, że się udało zamontować lodówkę wczoraj, wstępnie. Tu w rogu będzie zamontowane Webasto. Webasto Wuber. O, takie tam sobie wymyśliłem. Nie wiem, dobre, niedobre. Zobaczymy w trakcie. Przerobię troszkę. No tutaj instrukcja. Elementy montażowe. Samo Webasto. Zamontowane będzie tutaj. Myślę, że tutaj jak będzie, to będzie ok. I będzie zabierać za dużo miejsca. Tu i tak jest ciasno. Zmienię tylko zbiornik paliwa z dziesięciolitrowego na dwudziesto. A dokupię drugą dziesiątkę i zamontuję obok lodówki. Będą dwa zbiorniki dziesiątki, jeden z lewej, drugi z prawej. Jeszcze jeden zbiornik dziesięć litrów jest w szafce. Także trzydzieści litrów na jakieś mycie talerzy na razie wystarczy. O, miejsca nie za wiele, więc nie ma gdzie upchnąć. Może tu jeszcze u góry upchnę jeden jakiś zbiornik. No zobaczymy. Tak czy inaczej i tak miałem zmieniać zbiornik na paliwo, no bo dziesięć litrów to trochę mało. Niekiedy może być. Zamówiłem dwudziestkę. Mam nadzieję tylko, że będzie pasować do bakisty. Tam też niewiele miejsca. Także zaczynam zaczynam montować to Webasto. No, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na razie, cześć.